Siemanko, z tej strony Ambro i witam was dzisiaj na KeyDropie. Dzisiejszy odcinek sobie zaczniemy. Jak widzicie, mam tutaj tylko złoty trzydzieści na koncie, więc myślę, że wpłacimy sobie jakąś sportową stówkę i zobaczymy, czy da radę zrobić ze stówki coś sensownego na KeyDropie. Zaraz się przekonamy. Oczywiście pierwszy link opisu macie kodzik, z którym wpłacać na KeyDropa, macie dziesięć procent do depozytu i dwa chyba pięćdziesiąt na start, więc zapraszam. I no i co? I widzimy się, jak już doładuję. No i dobra, już jesteśmy. Jak widzimy, mamy tutaj <laughs> prawie sto pięćdziesiąt złotych. Miała być stówka, wyszło troszkę więcej, ale to akurat nie problem, nie widzę w tym problemu, więc odcinek będzie się nazywał od stu pięćdziesięciu złotych, załóżmy, do kosy, chociaż kosy nam się prawdopodobnie nie uda zrobić. No to zobaczymy, czy coś da radę, coś da radę. Oczywiście na początku sobie dołączymy do tych konkursów, zwłaszcza że są za darmo, możemy sobie podłączać. Yy, szansa na to zgarnięcie to jest jednotysięczna, ale zawsze jest, nie? Dodatkowo mamy też te trzy tysiące dwieście punktów eventowych oraz tutaj widzę, że event passa mamy jeszcze, to sobie poodbierajmy na spokojnie, my się nie śpieszymy. O, nawet dwa złote wyleciało. No i super, już jest profit. <laughs> Już jest profit, już możemy wypłacać. Ym, dobra, lecimy sobie, myślę, że na case battle'ki. Na case battle'ki takie najbardziej optymalne są dla nas. Na początku zagrajmy coś mniej, na przykład takie dwanaście złotych underdog. Zobaczmy na trzy osoby. Dołączy mnie, czy nie? O, dołączyłem. Dobra, underdog, także wygrywa osoba, która dostanie najmniej kasiorki i na razie jest równo mniej więcej. No, ja wygrywam aktualnie nawet, ale ta skrzynka i tak się bardzo jakoś nie liczyła. Tutaj coś ciekawego, kurczę, dostaliśmy drogiego skina. cztery złote. Niestety, niestety, niestety. Może teraz coś chłopaki dostaną. Wszyscy dostali to samo, także no, o tutaj cztery pięćdziesiąt nawet, to jakiś dobry stan. Tutaj może się jeszcze wszystko zmienić, wystarczy, że dobra naklejka, ale wszyscy mamy to samo, więc niestety przegrałem tą bitewkę, więc zaczynamy nie najlepiej. sto trzydzieści złotych na naszym koncie, plus jeszcze yy, te punkciki. Mamy te trzy dwieście, więc sobie od razu coś z tego weźmy. Czy chcemy wszystko? Załóżmy, nie wiem, dajmy tu dwieście. Okej. Dobra, dobra, to w taki sposób działa. Yy, czy chcemy przepalić od razu wszystko? Możemy wszystko przepalić. Trzy koła, trzy koła, trzy koła. Wykorzystaj. A W P za osiem złotych. Nieźle, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Wiadomo, standardzik. Yy, dobra, tutaj mamy fajną bitewkę na trzy tify. Akurat lubię tą skrzyneczkę, także sobie tutaj zakręćmy.
Mm, zobaczmy, czy coś nam tutaj poleci. Okej, tak. Nieźle, najlepszy stan. Złoty pięćdziesiąt. Na razie zaczynamy z dobrej strony, ale jeszcze wszystko się może zmienić. To jest lepszy stan. Mhm. Ale tylko dziesięć groszy. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. My się nie stresujemy. Jest to fajne, jest złoty siedemdziesiąt. Oj, tutaj chłopaki też mi gonią. Ale mam fajną przewagę, ponad złotóweczkę przewagi, jeśli nic nie dropną. Pit Viper, nie wiem ile kosztuje. O, o, jest moje i tak. Nice. O, o dwadzieścia pięć groszy. czternaście złotych za jedenaście. No wyszliśmy dosyć średnio na tym, tej inwestycji. Ale dobra, lecimy sobie dalej, nie ma co się zatrzymywać. Tutaj mamy, a zagrajmy to za trzy dychy. Zobaczmy, tu nam się trochę pokręci. To już jest ryzykowna skrzynka. Na cztery osoby za trzy dychy to już może stówka nawet nam wypaść, jeśli fajnie się pokręci. I zaczynamy chyba dobrze nawet. Złoty siedemdziesiąt, nieźle, nieźle. Zaczynamy nawet okej, nawet okej, nawet okej. O kurczę, tutaj cztery złote dla kolegi. Tutaj kolejna czwórka. No, my jesteśmy praktycznie na końcu. Jesteśmy w sumie na końcu i dostajemy nie najlepszy skin, żeby tu coś odrobić. Niestety, ale tutaj zaraz wejdą bisty, więc na bistach to myślę, że się rozstrzygnie. Tutaj cztery złote, kurczę. Ale dobra, dobra, gonimy, gonimy. Tu osiem złotych, ja mam cztery złote przewagi, kolega ma nade mną, nie wiem co za skin. siedemdziesiąt groszy. No niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. Jeszcze liczymy coś na szczęście. Niestety nic, nic, tu raczej nie będzie nic. No te bisty takie, takie se, bym powiedział, takie se. No, takie se, takie se. Nie wiem za ile jest ta skrzynka, Kosmo, ale chyba będzie najdroższa. Może tu coś poleci ciekawego. I Messenger mi poleciał, a nie. No niestety. Niestety, ale tylko czterdzieści złotych gościu wygrał. Strasznie słabo oddały te skrzyneczki. Strasznie. Mamy dziewięć dyszek jeszcze. Dobra. Jeszcze możemy tutaj sobie coś pokręcić. Tutaj mamy Ice Blasciki, ale już niestety bitewka poszła. Kurczę, szkoda, szkoda, szkoda. Mamy za trzynaście, ale nie chcę, żeby mi się aż tyle kręciło. Możemy Underdoga spróbować? Spróbujmy. Może by coś fajnie tutaj dało dla kolegów. No i fajnie dało dla kolegi. Bardzo fajnie dało dla kolegi, ale dla mnie też nie dobrze dało. I tutaj będzie problem go przebić. No i ale przebiłem. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. czternaście złotych. To mi się podoba. Taki underdog to mi się podoba. Mm, spróbujmy tutaj. Milspec i Glom. Glom pewnie kosztuje koło dychy, bo Milspec kosztuje złot chyba piętnaście. Dokładnie, więc tu będzie Glom za dychę. No i tutaj, kurczę, trzy złote na Milspecu. Ładnie gościu zgarnął. Ale i tak skrzyna Glom i chyba moje, chociaż nie wiem ile to jest warte. trzynaście złotych. Uuu.
Niedobrze. I Messenger mi się odzywa. Trzeba zmutować telefon. Kurczę, myślałem szczerze, że ten Glock jest tańszy trochę. No niedobrze, niedobrze, niedobrze dla nas. Tutaj dwie dyszki coś. Agenciki na start. Okej, jeszcze pięć dyszek nam zostanie. I, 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 i ten agent jest najdroższy. A nie, to, to siedem dych jest? O kurno, to gościu sobie zgarnął ładnie. No to to już nieważne tak naprawdę, co, tu, co nam wyleci. Gościu sobie zgarnął agenta za siedem dych. Ajajaj. No, a nam tutaj nic nie wyleci. Więc to i tak by za dużo nie zmieniło. No, gościu zgarnął stówkę. Z agenta praktycznie samego. Pięć dyszek mamy. Kurczę, słabo, słabo leci, słabo leci. Eee, chcemy ryzykować? Chyba musimy. Trzy dychy. Jeszcze dwie dychy nam zostaną na jedną skrzyneczkę co najmniej. Chyba że to odda. Proszę, oddaj to jest dla mnie. No i nie, zaczynamy niedobrze. Bardzo niedobrze zaczynamy. Gościu, przewaga dwa złote ponad. Okej, A W P. No nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Daj mi, daj mi coś. I to jest chyba drogie. To kosztuje trzy złote, więc jest okej. No, póki co wygrywam. Różnica złotówki, co prawda, ale na plus... Czy to moje? dwa złote, okej. Przesuwamy granicę do przodu. Cały czas do przodu się przesuwamy, bardzo ładnie. O, i to jest drogie! To jest drogi skin. To jest dwie dyszki na moje konto. Właśnie nam wleciało, więc prawdopodobnie ta batelka będzie moja. A! Kurwa! Nie! Nie będzie moja. Ja pierdzielę w ostatniej skrzynce, no. Ale mnie pokarało. A już myślałem, że batelka będzie moja. No niedobrze, bardzo niedobrze. Się to dla nas prawdopodobnie kończy. Kurna, tam już bym zgarnął fajnie. Mm. Nie podoba mi się. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. A, a, a. Dobra, zobaczę, może tutaj coś. To jest moje. Nie? Myślałem, że to Cyrex jest, szczerze. Kurde, myślałem, że to Cyrex. No i co? I dziewięć złotych. Ajajaj, niedobrze. Co, zobaczymy, ile mi w ogóle udało się wygrać łącznie ze wszystkiego, bo wszystkie skiny dawałem sobie na do nas, do nas tutaj na, na profilek. Dobra, zróbmy sobie batelkę na trzech graczy za dziewięć złotych. Coś ja to spróbuję skleić. Pomyślmy, co tu może być ciekawego. Mamy dziewięć złotych, dajmy nominację kastę. No to skrzynię procentówki typowe. No dobra, spróbujmy procentówki. Może teraz siądzie. Czy szansa jest znikoma, ale może coś, coś by dało. No niestety, no nic nie dało. siedem złotych ten, to dyrektywa. Kurczę.
No i niestety nam nic nie dało. Dobra, czyli uwaga, ze stu czterdziestu złotych zrobiliśmy czterdzieści. Jesteśmy s-, dokładnie stówę w plecy. <laughs> No niestety, jak szybko przegrać sto złotych na KeyDrop? Wideo poradnik. Dobra, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i siema.